Jako żywe kamienie budujcie się w dom duchowy, w kapłaństwo święte, ku ofiarowaniu duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Pierwszy list Piotra, drugi rozdział, piąty werset. Oczyszczając kąpielą wodną przez słowo. List do Efezjan dwa, pięć, dwadzieścia sześć. Każdy wierzący jest kapłanem. Gdybyśmy podeszli do jednego z synów Aarona i zapytali go, w jaki sposób stał się kapłanem, bez zwątpienia powiedziałby nam, że po pierwsze stało się to przez jego narodziny, a po drugie, będąc urodzonym z rodziny kapłańskiej, został wprowadzony na urząd kapłański przez obmycie wodą, pokropienie krwią i namaszczenie olejkiem, zgodnie z postanowieniami dwudziestego dziewiątego rozdziału Księgi Wyjścia, czyli drugiej Księgi Mojżeszowej. Jako narodzeni na nowo z Ducha Świętego, również jesteśmy kapłanami z urodzenia. Będąc zrodzonymi z Boga, jesteśmy kapłanami Boga. Również zostaliśmy obmyci wodą przez Słowo, jak mówi nam list do Efezjan, piąty rozdział, dwudziesty szósty werset. Zostaliśmy odkupieni krwią, drogocenną krwią Chrystusa. Mówi nam to pierwszy list Piotra jeden dziewiętnaście. I otrzymaliśmy Bożego Ducha Świętego, który został przedstawiony w oleju namaszczenia. Choć ten szczegół, ta cecha nie została nam przedstawiona w rozważanym fragmencie. Przyszliśmy do Chrystusa, bo tak mówi nam pierwszy list Piotra, drugi rozdział, czwarty werset. A to oznacza, że jesteśmy kapłanami, tak jak synowie Aarona byli kapłanami, ponieważ pochodzili od Aarona i w ten sposób byli z nim związani w urzędzie kapłańskim. Każdy wierzący w Pana Jezusa Chrystusa dzisiaj jest kapłanem. Musimy jednak pamiętać, że jedną rzeczą jest bycie kapłanem, a inną rzeczywiste wejście w urząd i wykonywanie naszych funkcji kapłańskich. Pierwsze ćwiczenie naszego kapłaństwa jest skierowane ku Bogu w składaniu ofiary uwielbienia. Jest to przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa, ponieważ On jest wielkim, najwyższym kapłanem.
Tak, pierwsze doświadczenie naszego kapłaństwa jest skierowane ku Bogu w składaniu ofiary uwielbienia. Jest to przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa, ponieważ On jest wielkim, najwyższym kapłanem. Wszystko, co ofiarujemy, ofiarujemy przez Niego. Oczyszczając kąpielą wodną przez Słowo. List do Efezjan pięć dwadzieścia sześć. Jako żywe kamienie budujcie się w dom duchowy, w kapłaństwo święte, ku ofiarowaniu duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa.